Firma Solar, profesjonalna firma globalna z technologią konstruowania turbin, dostarczy nam turbiny do zabudowy na tłoczniach w ramach programu Baltic Pipe. Trzy tłocznie, Goleniów, Odolanów i Gustorzyn, są projektowane obecnie, mają komplet decyzji lokalizacyjnych. Czekamy na ostateczne pozwolenia na budowę dla tych tłoczni. Ich konstrukcja zakończy się w takim czasie, aby móc odebrać gaz z gazociągu Baltic Pipe. Wartość kontraktu to jest 550 milionów złotych za te turbiny. Przetargi na wykonawstwo i na budowę tych tłoczni zamierzamy ogłaszać właśnie już w najbliższych tygodniach i miesiącach. To będzie zespół przetargów, bo program Baltic Pipe to nie tylko tłocznie, ale to też gazociągi. Zatem 2019 przełom i 2020 rok to jest czas, kiedy będziemy ogłaszać na rynku wszystkie przetargi w ramach dostaw na budowę, na dostawy, na rury, na armaturę i tak dalej, i tak dalej. Po to, żeby móc w latach 2020 i 2022 wybudować to, co zamierzamy.
Budowa całej trasy przesyłowej Baltic Pipe, ona trwa w tej chwili. To, co dzisiaj zostało podpisane, jest o tyle ważne, że istotnym było uzyskanie pozwoleń na budowę tych tłoczni, a kontrakt, który został dzisiaj podpisany, jest największym kontraktem inwestorskim podpisywanym jak do tej pory przez Gaz-System dla rozbudowy infrastruktury. I to jest istotne, a też i pokazuje, że Baltic Pipe to nie tylko odcinek podmorski.
Z Baltic Pipe mamy 5 projektów, które mają połączyć system polski gazowy z systemami naszych sąsiadów. Trzy z tych projektów, czyli gazociąg Baltic Pipe, gazociąg Polska-Litwa i gazociąg Polska-Słowacja, mają podjęte decyzje inwestycyjne i one są na różnym stadium realizacji, ale to jest bardzo zaawansowany stan. Gazociąg Polska-Słowacja ma podpisaną umowę na wykonawstwo i jest realizowany. Gazociąg Polska-Litwa będą ogłaszane przetargi. On jest zaprojektowany, ma komplet decyzji, będą ogłaszane przetargi na wykonawstwo i na dostawy odpowiedniej infrastruktury. Natomiast pozostałe dwa, czyli do Czech i na Ukrainę, są na etapie skompletowania wszystkich pozwoleń Zaprojektowania, natomiast one nie mają statusu ostatecznej decyzji inwestycyjnej. W przypadku Polska, Czechy, tą decyzję czekamy na decyzję naszego partnera po drugiej stronie, firmy Net4Gas. W przypadku Ukrainy czekamy na decyzję strony ukraińskiej. Żeby te projekty wyszły, decyzje muszą być po obu stronach. My jesteśmy jako Gaz-System gotowi na to, mamy komplety pozwoleń, mamy, tak jak już powiedziałem, zaprojektowane. Natomiast nie będziemy ogłaszać przetargów na wykonawstwo, dopóki nie będziemy mieli podpisanych umów tej decyzji ostatecznej w przypadku tych dwóch podmiotów. Tego typu projekty wymagają trochę czasu.